Dobry wieczór, z tej strony V. 22, 11. Zagramy w pewnym mieście, którego nazwę zaraz wam podam, ale pewnie powinniście już zrozumieć, kiedy podam wam ekipę, która zagra z nami, bo będzie to Big Up Crew. Proszę powiedzieć mężowi zamknij mordę, Czesław, bo inaczej urządzimy ci gorące krzesła. Dokładnie tak, stare podziemie. Zagram pewnie też parę nowych kawałków, które z chęcią zobaczę. Więc 22 listopada, Klub Prowincja, Słubice, VNM, Big Up Crew, widzimy się. Elo.
Siemanko, Słubice Elbląg, baby!
Big Up Crew VNM już 22 listopada w klubie Prowincja. W czasie trwania koncertu będziemy kręcić klip do utworu 5 blach, więc nie może was tam zabraknąć.
Yo, lecimy jak jebany Simon Aman, kiedy na koncercie fani biją brawa.
Bang, big up crew VNM, chłopaków, wpadaj.
Tak.
Yo.
Hello.